Cześć, z tej strony Tomek. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić prosty kontroler postaci 2D w Unity. Stworzymy go w oparciu o komponent Rigidbody, który odpowiada za fizykę. Pierwsze, co musimy zrobić, to stworzyć naszego gracza. Klikamy prawym przyciskiem myszy w hierarchii, wybieramy 3D Object Cube. Następnie musimy dodać mu komponent Rigidbody, aby działały na niego siły fizyki. Klikamy Add Component i wpisujemy Rigidbody i wybieramy opcję Rigidbody bez 2D zatem. Musimy mu zablokować rotację, aby nie spadał nam przypadkiem naszych platform do tyłu, ponieważ gdybyśmy tego nie zrobili, stworzymy sobie platformę. O, i teraz będę to zaprezentować. Tu. Wyzeruję pozycję. Naszego gracza też wyzeruję pozycję. Dobra. To będzie nasza platforma. Gdybyśmy nie zablokowali pozycji w graczu, mogłoby się stać coś takiego, że nasz gracz opadłby, trochę by się poruszał, po czym obróciłoby go w tą stronę, przez co przesunąłby się na kant, no i spadłby z naszej platformy. Chcemy tego uniknąć, więc musimy zablokować jego rotację w Rigidbody. Więc te trzy rzeczy muszą być zaznaczone. Ok, powiększę sobie trochę naszą platformę. Przesuńmy wszystko troszkę w dół. Ok. Trzymając Ctrl i klikając D, mając zaznaczony jakiś obiekt w hierarchii, możemy go zduplikować. Ustawmy gdzieś dalej kolejną platformę. Ok, mamy trzy platformy. Następnie stwórzmy skrypt. Nazwijmy go Player Controller. I uruchomimy go poprzez kliknięcie go dwa razy.
Ok, pierwsze, co będziemy chcieli zrobić, to zadeklarować kilka zmiennych. Pierwszą będzie prędkość naszego gracza. Będzie to zmienna publiczna, czyli musimy napisać public float, bo chcemy, żeby była typu float, bo będziemy chcieli ustawić na przykład zmienną z przecinkiem. I speed, czyli nazwa naszej zmiennej. Kolejna to będzie jakby moc, z jaką będziemy chcieli skakać. Przez co będziemy mnożyć nasz skok. Czyli public float jump multiplier. Kolejną zmienną będzie zmienna prywatna i będzie ona typu rigid body. Czyli piszemy private rigid body rb. Piszemy to dlatego, abyśmy później mogli dostać się do naszego komponentu rigid body na naszym graczu. Kolejne zmienne będą typu float, też prywatne. Private float x move i drugi private float y move. A nawet nie, ta jest niepotrzebna. Następną zmienną będzie private int jumps left i będzie to zmienna, która będzie nam określała, ile nam zostało jeszcze skoków. W przypadku, kiedy będziemy chcieli zrobić podwójny skok, będziemy właśnie na przykład mieli ilość skoków 2 i przy każdym skoku będziemy odejmowali 1. No i kolejna zmienna prywatna can jump, czyli po prostu czy możemy podskoczyć, czy nie jesteśmy w powietrzu i czy nam się nie skończyły na przykład te skoki. Dobra, zacznijmy od tego, że ustawimy naszą zmienną RB, przypiszemy do niej wartość naszego rigid body, naszego komponentu, czyli RB równa się get component, trójkątne nawiasy i rigid body. Komponent to jest ten element, o tutaj. To są wszystko komponenty. Chcemy dostać się do naszego komponentu rigid body na naszym graczu.
Następnie w update'cie chcemy zrobić nasze poruszanie. Więc piszemy x move równa się input. Input to jest wejście jakby. To jest klasa, która wykrywa wejście czegoś do komputera, jakiegoś sygnału. Kropka get axis, czyli chcemy pobrać naszą oś jakby. Mamy oś, to jest oś, w tą stronę jest oś X, w tą stronę jest oś Y. Jako że to nazywa się u nas xMove, chcemy pobrać oś X. Tutaj jest to inaczej zapisywane. Tutaj oś X jest zapisywana jako horizontal, a oś Y jako vertical. Tego nie będziemy używać, więc tego nie będę pisał. Następnie chcemy dodać prędkość do naszego gracza. Chcemy, żeby się faktycznie poruszał. Czyli rb.velocity. Velocity oznacza prędkość, rb to jest nasz rigid body, nasz komponent, równa się new vector 3, bo velocity przyjmuje wartości jako wektor 3, czyli x, y, z. Jako x podamy nasze x move razy speed, a jako y podamy rb.velocity.y. No i jako z to samo rb.velocity.z. Średnik na końcu. Ok, i wróćmy do Unity i zobaczmy, czy działa. Możemy się teraz poruszać graczem, klikając AD albo strzałki. A, wiem, czemu nie działa. Jeszcze jednej rzeczy nie zrobiliśmy. Musimy kliknąć naszego playera, teraz zmienię nazwę, i dodać mu nasz skrypt, bo jest niedodany. Więc przeciągamy nasz skrypt player controller do jego komponentów. Ustawmy mu speed na 5 może i jump multiplier koło 300 było dobrze. Z tego, co pamiętam, bo już robiłem sobie ten projekt, żebym wiedział, co mam teraz robić. Ok. Teraz po włączeniu gry wszystko powinno działać. Strzałkami możemy się przesuwać prawo-lewo albo DA też działa. Ok, kolejną rzeczą, którą zrobimy, będzie skok.
Więc musimy napisać wykrywanie przycisku. Zrobimy skok pod spację. I piszemy if, czyli jeżeli input, czyli wejście sygnału do naszego komputera, kropka get key down, czyli przycisk został wciśnięty. Podajemy następnie jego kod przycisku, czyli keycode, kropka. Jeżeli chcemy, żeby to była spacja, piszemy space. No i za tym dajemy klamry, bo każdy if ma za sobą klamry. Następnie, jeżeli chcemy skakać, no to chcemy skoczyć, więc musimy dodać siłę do naszego obiektu przez komponent RigidBody, czyli piszemy rb.addForce, czyli dodaj siłę i musimy podać kierunek, w jakim chcemy, żeby to było. Więc piszemy vector3 kropka up, czyli do góry i razy jump multiplier. W tym momencie powinniśmy móc skakać. I możemy, tylko problem jest taki, że możemy skakać i nie mamy ograniczenia. Możemy skakać w nieskończoność. Zwiększę sobie tylko prędkość, bo trochę za wolno. O, dobra. Więc jak zrobić, żebyśmy mieli ograniczenie skakania? Musimy sprawdzać. Chcemy sprawdzać, czy będziemy jakby uziemieni, czy nasz player będzie dotykał jakiegoś innego obiektu. Jeżeli tak, będziemy mogli skakać. Jeżeli nie, nie będziemy mogli skakać. Więc musimy napisać nową funkcję, która będzie to wykrywała. Jest ona, pisze się ją tak: void on collision enter i ta funkcja wykrywa, czy nasz obiekt wszedł w kolizję z jakimś innym. Jeżeli tak, wtedy ta funkcja się włączy i wykona się to, co jest w środku. A my chcemy zrobić can jump równa się true, bo w tym momencie w tej funkcji zderzyliśmy się z jakimś innym obiektem, czyli chcemy ustawić, że możemy skakać, jeżeli dotykamy innego obiektu. Przy okazji chcemy ustawić jumps left na 2. Tutaj też sobie ustawię. Jumps left to jest ile naszych skoków jeszcze zostało do... No ile jeszcze nam zostało jakby skoków. To będą skoki, które możemy wykonać w powietrzu.
Następnie chcemy zrobić funkcję, która będzie nam wykrywała wyjście z naszej kolizji, czyli void on collision exit i can jump równa się false. Tak samo tutaj, gdzie skaczemy, chcemy dodać kolejny warunek do naszego ifa. Takie znaczki oznaczają i, czyli jeżeli klikniemy spację i jumps left jest większy od zera i can jump, czyli jeżeli klikniemy spację oraz nasza ilość skoków jest większa niż 0 i jeżeli możemy skakać, jeżeli nasza ta wartość can jump jest prawdą. Teraz sprawdźmy, co się stanie w Unity. Możemy podskoczyć, ale tylko raz. Podwójny skok nie działa. A, bo źle zrobiłem jedną rzecz. Tego can jump w ogóle nie powinno być. To jest niepotrzebne. Oto. I zrobimy to na innej zasadzie. Zrobimy to tylko na zasadzie, ile skoków nam zostało. Ok. Zrobimy to w taki sposób, że kiedy skoczymy, chcemy odejmować jeden skok od naszych jumps left. Minus minus oznacza odjęcie jednego. Czyli w tym momencie, kiedy podskoczymy, powinniśmy odejmować jeden skok. Kiedy podskoczymy jeszcze raz w powietrzu, odejmujemy kolejny skok i wtedy nasze jumps left jest równe 0. Czyli ten warunek jest niespełniony, nie możemy skakać dalej. Możemy wykonać jeden podwójny skok w powietrzu tylko. Kiedy z powrotem wrócimy, dotkniemy jakiegoś obiektu, nasze jumps left ustawi się na 2 i z powrotem możemy skakać dalej. Przetestujmy. Działa. Mogę podskoczyć dwa razy, ale więcej już nie. Tak samo mogę się ruszyć prawo, lewo i mogę sobie wskakiwać na jakieś platformy. Ok, kolejną rzeczą, którą zrobimy, będzie wygrana. Zrobimy miejsce, w którym po wejściu w które będziemy mogli wygrywać. Zróbmy sobie jeszcze jedną platformę. Tutaj, o, i zmienimy jej kolor na jakiś bardziej może złoty. Więc aby ustawić nowy kolor, musimy kliknąć prawym w Project, Create Material. Nazwiemy go sobie Gold.
Teraz po prawej w inspektorze, jeżeli mamy go zaznaczonego, pojawiły nam się jego wartości. Możemy zmienić jego kolor, tutaj klikając to białe pole. Ustawię sobie taki złoty. No, powiedzmy, że jest ładny. I aby go nanieść na nasz obiekt, przyciągam go po prostu na ten obiekt. Jeszcze, żeby to lepiej wyglądało, bo teraz jest taki zielony, mogę dodać światło do naszej sceny. W hierarchii klikam prawym przyciskiem Light, Directional Light. I teraz nasza scena jest oświecona. Ok, do naszej platformy z wygraną chcielibyśmy dodać jeszcze jedną rzecz. Chcielibyśmy dodać obiekt, który będzie niewidoczny, ale będzie miał sobie collider, przez co będziemy mogli wykryć, jeżeli się z nim zderzymy. Wtedy będziemy wygrywali po prostu. Więc bierzemy 3D Object Cube, tworzymy nową kostkę, przesuńmy ją trochę do góry, o tutaj, i wyłączmy jej Mesh Renderer. Teraz widzimy tylko nasz obiekt, tylko widzimy nasz collider, nasz box collider, ale nie widzimy naszego mesha, jak wygląda ten obiekt. W grze jest to niewidoczne, ten collider to jest tylko widoczne dla nas, kiedy tworzymy grę. Teraz tak, będziemy posługiwali się czymś takim jak tag. Tag jest to taki, tak jakby nazwa obiektu, po której może być rozpoznawany podczas kolizji. Aby mu nadać jakiś tag, wybieramy nasz obiekt, bierzemy tag, add tag, plus i nazwiemy sobie meta i save. Teraz, aby go przypisać, musimy kliknąć cube, tag i wybrać meta. Ok, wróćmy do naszego skryptu i musimy zrobić tak. On collision enter. Mamy już gotowe. A, jeszcze jedna rzecz w Unity. Chcemy w naszym cube ustawić collider na trigger, żeby on nie kolidował z innymi obiektami, ale żeby wykrywał kolizję. Jeżeli coś wejdzie w jego zasięg, to wtedy on to wykryje. Ok, więc wtedy, jeżeli nasz obiekt jest triggerem, nie piszemy on collision enter, tylko void on trigger enter.
Teraz chcemy sprawdzać, czy nasz tag danego obiektu jest taki, jaki my oczekujemy, czyli na przykład meta. Więc piszemy if other, tutaj jest to zadeklarowane, to jest nasz collider, z którym się zderzyliśmy. To jest obiekt, który posiada ten collider, z którym się zderzyliśmy. Other.tag równa się meta, bo tak nazwaliśmy nasz tag meta. Dalej dajemy klamry i musimy napisać, chcielibyśmy na przykład po zakończeniu gry zatrzymać czas, żebyśmy nic nie mogli zrobić. Piszemy time.timescale równa się 0 f. I w tym momencie czas będzie zatrzymany. Gdybyśmy dali, o, może zrobimy inaczej, damy pół f albo 0.2. Wtedy będzie nasz czas mocno spowolniony. Sprawdźmy, czy działa. O, udało się. O, i po wskoczeniu nasz czas został zwolniony o połowę. A nawet nie. 5 razy wolniejszy jest nasz czas. Wszystko dzieje się teraz 5 razy wolniej.
Dziękuję za oglądanie. Piszcie na dole w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć jako następne. Cześć!